Witajcie. Witam was na vlogu z dnia ze mną, bo jest fajny dzień, więc chcę się wam... Zrobimy vloga z tego dnia, tak? Opinion. Dobra, nie, to jest przesada jakaś. Czekaj, o. Wysuszyłam swe odzienie głowy i pokażę wam, jakie mam teraz niesamowite po prostu obuwie. Także pokażę, no. Wiem, że cudowne. Słuchajcie, dzisiaj jestem ubrana, jest to Gucci, bikini, znacie angielski. Mam spodnie, które noszę już od 4 dni i koszulkę, taką, którą zakładam tylko i wyłącznie pod bluzy, ponieważ nie ma co się ubierać jakoś dobrze, skoro i tak będę musiała to zmienić na przebranie. Trzeba się przebrać za idoli. Ja się miałam przebrać za Spidermana, słuchajcie, ale już się przebrałam za Spidermana na Sylwestrze, więc musiałam po prostu... W tym kwiatku w palmie mojego taty rośnie jakaś roślinka. Co to jest? Wracając, słuchajcie, chciałam się przebrać za Spidermana, niestety Spidermanem już byłam, bo co ja dzisiaj nie umiem mówić. Dzisiaj niestety pomyślałam sobie, przebiorę się za kogoś, kogo po prostu lubię. Więc przebiorę się, słuchajcie, za Gana z My School President. Postanowiłam, że będzie to inspirowane, bo nie mogę jeden do jeden zrobić, bo niestety nie mam takich ubrań, nie mam takich rzeczy, żeby to było 1 do 1, ale inspirowane nim. I właśnie dzisiaj pójdziemy też kupić, albo zobaczyć, czy mnie stać, bo mam 25 zł, a wiem, że były po 25 zł topy. Więc idziemy właśnie kupić top czarny, zwykły, z krótkim rękawkiem, żeby mieć go pod koszulę. I do tego spodnie, słuchajcie, będą garniturowe, wszystko garniturowe, eleganckie po prostu, wiesz o co chodzi. Więc wszystko dzisiaj zobaczycie, prawda, jak się szykuję i w ogóle czemu? A, sobie pomyślałam, że vlog by się przydał kolejny, bo już dawno nie było, nie? Co teraz robimy? Idziemy, słuchajcie, do galerii z buta, <laughs> tak mi się nie chce, ale dobra, jakby pokonam te kilometry. Pokonam te kilometry, bo i tak mi się przyda ten top po prostu. I tak chciałam kupić jakiś, więc i tak pójdę, tak? Jezu Chryste, ja to zakładając buty, to o życie walczę. Tak, dalej chodzę w takiej grubej kurtce, ponieważ nigdy nie wiadomo, jakby czy nie spadnie śnieg, jest dopiero kwiecień, prawda? I mam do tego jeszcze torbę, słuchajcie, i przy torbie mam bryloczek z właśnie Fortem, czyli Gunem serialowym, tak, dramowym z My School President, no i Teenem, znaczy w sensie no Gemini, ale jakby Teen w My School President, więc adekwatnie, słuchajcie, do tego, po co idziemy, tak? Idę do galerii i nie wiem, dziwnie mi nagrywać na dworze. Ej, nie, to jest strasznie niezręczne. Niby git, ale jednocześnie nie bardzo. Nie ma rzeczy, którą chciałam, więc postanowiłam popatrzeć na inną.
To jest ogólnie ładne, ale no, nie wiem. Nie po to tu przyszłam. Dobra, słuchajcie, wyszłam już. O Jezus, ale grzywa. Jezu. Wyszłam już z galerii, słuchajcie, i kupiłam sobie sok. I kupiłam tak, czarną bluzkę, taką jaką chciałam. Niekoniecznie, ale też jest git. Poszłam do Sinsaya. Jakby nie lubię tam wchodzić, bo czuję się, jakbym wchodziła po prostu do stacjonarnego Shein. I dosłownie jakaś starsza pani przy kasie pomyliła aplikację Sheina z aplikacją Sinsaya, także chyba mam powody. No i idę teraz do zoologicznego kupić karmę. I słuchajcie, wracam na chatę, ale ja w ogóle jestem tragiczną vlogerką, bo nie wiem, czy w Sinsayu cokolwiek nagrałam. W sensie, nie wiem, czy pokazywałam tą koszulkę, ale pokażę wam jeszcze, jak wrócę do domu. Aha, i kupiłam jeszcze, słuchajcie, tą fioletową. Też nie wiem, czy się w niej nagrałam. Chyba się w niej nagrałam. Także tą fioletową też kupiłam, ale no i tak ją zobaczycie. Z takim celem szłam do galerii, ale jakby wyszło na dobre, tak? Bo jest ładna koszulka, ładny top, czy co tam. Ej, nie, no poważnie, jestem tragiczną vlogerką. W sensie, dobra, kupiłam, słuchajcie, w zoologicznym taką karmę, trociny i jeszcze kupiłam liście porzeczki, takie fajne. No i czekam, czekam, słuchajcie, na furtkę, bo powiedział, że akurat jedzie też tutaj, więc mogę się z nim zabrać. Ale jak to zwykle z furtką jest, się naczekam, więc usiadłam sobie tutaj na ławeczce i sobie siedzę, nie? I czekam. It's just love. Boże, wstyd jakiś po prostu, ale dobra, no co. Ma co się wstydzić rzeczy różnych, tak? Tak. Ostatnio w ogóle mam fazę na mówienie tego tak, bo mi to tak, nie wiem, ironicznie to brzmi tak śmiesznie nawet. Boże, wygląda, jakbym nie miała szyi. O nie, trzeba podnieść, Boże. Oj. Proszę bardzo. Będziesz na vlog.
O, cześć.
Dobra, właśnie wróciłam i już wam pokazuję. Pierwsza koszulka to jest ta czarna. Czarna normalnie koszulka taka, krótka, wiadomo. O. Ona była w Sinsayu za 16 zł. No ok. O ta, świetna ona jest, dlatego ją wzięłam. Ja mówię, nie no, muszę ją wziąć. Co sądzimy? Ja uważam, że bardzo ładna. Muszę się pomalować, ogarnąć i zrobić przebranie. Także może być krucho, ale czy ja mam tłustą kamerę, czy... Mam koszulę, niestety z wielkim napisem Praktiker tu i tutaj z napisem Praktiker. Nie da się tego usunąć, bo nie jest to gumowe, tylko zamszowe. Muszę zrobić trzy kropeczki na kołnierzyku sobie narysować i tutaj napisać po tajsku napis. Nie wiem, co to jest ten napis, prawdopodobnie jakaś szkoła czy coś. I don't know. Ale no, robimy to. Mam kawę, mam koszulę, także robię, słuchajcie. Stresuję się trochę, a możecie sobie tutaj nie szkoda ci jest koszuli? Nie, bo jakby no i tak nie noszę jej, przecież mam napis Praktiker. Ale kupiłam ją, bo wydawała mi się zabawna. To jest skomplikowane, bardzo skomplikowana sytuacja.
Starałam się, okej? Starałam się. Teraz to jeszcze poprawię. I co? I będzie z głowy jedna rzecz w stroju. Jeszcze spodnie i chyba git. Cute. Teraz sprawdzę, czy pomiędzy tymi literami nie było kropek. I będzie, słuchajcie, jedna rzecz gotowa. Mam taką lokówkę z Chińczyka za 45 zł. Może być ciężko nią, jakbym żebym sama pokręciła sobie nią włosy. Ale wiecie co? Nie ma rzeczy niemożliwych dla mnie, tak? O, oj! O. Ej, co to było w ogóle? To był najbardziej żenujący upadek w moim życiu. No świetne mam te kroksy, nie? Takie eleganckie i wcale nie wiejskie. Normalnie ukażę wam transformację. Zrobię tak i będą pokręcone, dobra? Raz, dwa, trzy. O! Takie właśnie sytuacje, zobacz. Zobacz. Tak właśnie jest. Ciekawe, czy wyszło w ogóle to. Taka fryzura. Taka, wiesz, zwykła, fajna, ładna fryzura. Podoba mi się ona. Robię sobie makijaż i wymyśliłam, że zrobię takie kreski. Jeszcze nie wiem, czy przy tym zostanę. Na razie przy tym zostaję. Także, no nie wiem, tak sobie, wiecie, freestyle zrobiłam. I tak mi jakoś spodobało mi się to. Ale chyba jednak nie. Nie, chyba jednak to zmieniam. Słuchajcie, makijaż skończony. Tak wygląda, tak się prezentuje. No właśnie. I teraz najgorsze, czyli ubranie się. Jakby muszę włożyć koszulkę. Okej, bluzka jest. To teraz się przekręcę i będą spodnie. O, widzisz? Mam nadzieję, że to się udało. I najważniejszy element. I czy to wygląda tak, jak ja chciałam, żeby wyglądało? Zaraz się przekonam w lustrze. No, powiem tyle. To nie jest najlepszy cosplay, jaki w życiu zrobiłam. Ale liczą się chęci, tak. Lepiej nie będzie, lepiej nie będzie, a jakby chcę tak być ubrana, więc po prostu tak będę. On był muzykiem przecież, on grał w tym. Szynszyli po polsku. No przecież, że tak. Kurczę, tak wszystko szybko zrobiłam. Myślałam, że dłużej mi zajmie ten makijaż i mam trochę czasu. I co mam z nim zrobić teraz? Tak siedzieć mam? No jakby ja jestem ready. Mam 40 minut drogi z buta. Mam nadzieję, że nie zacznie padać, bo chyba się wtedy popłaczę. Jeszcze kurtkę muszę założyć, no bo nie jest aż tak ciepło, żeby iść na krótki rękaw, więc czekajcie. Girl, nie, ja wyglądam nieziemsko. Wyglądam po prostu niesamowicie. Wyglądam, jakbym chciała właśnie tak wyglądać, nie? Spójrzcie na to, spójrzcie. I jakby <laughs> Przesada! Uwielbiam to! Normalnie czuję się bardzo dobrze ze sobą. I to jest najważniejsze, słuchajcie. Tak trzeba się czuć. Rozumiesz? Bycia bardzo duży kawał drogi i na pewno się spóźnię, bo już na nawigacji patrzyłam, że jakby to zajmie mi 40 minut na pieszo. A jakby jest która godzina? No jak patrzyłam, no to była 16:20, no to teraz już jest już trochę później prawdopodobnie, a ja nie chodzę tak szybko, więc prawdopodobnie się spóźnię.
Jakby uwielbiam spacerować i no nie wiem, trzeba robić więcej kroków w wakacje. Mój cel to będzie co najmniej 10 tysięcy kroków. I tak zawsze tyle robię w wakacje, ale co najmniej, rozumiesz? O co chodzi? Tak i tak skończę pewnie leżąc co najmniej 2 tygodnie i nic nie robiąc, ale dobra. Normalnie sobie idę, śpiewam, nie? I sobie zorientowałam, że przecież ja jestem na zewnątrz. Ale to nie szkodzi, słuchajcie, bo nikogo tutaj nie ma akurat. Już mnie tak nogi bolą, że zaraz wysiądę po prostu z tego parowozu, bo to... <laughs> Nie, przesada, nie. Dobra, jestem. Ej, a kto chce... Jak wam... O, będziesz na tym?
O nie, o nie! O nie, ja nie chcę!
Ej, dobra, dobra. Cześć. No, dobra.
Co mam nagrać?
No właśnie, imprezujemy sobie, jemy chlebek, tak. To jest całkowicie normalna sytuacja podczas imprezy, tak?
Najnormalniejsza.
No, właśnie i tu jest super krzesło. Tak?
Zajebiście nie obraca.
Tak.
Ale siedzenie na blacie jest jeszcze lepsze. Siedzenie na blacie. Siedzisz na blacie?
A, no faktycznie.
Jo. O tej godzinie dzisiaj leżałam spać.
Spać się o tej godzinie.
Dzisiaj do łóżka się kładłam. W sobotę?
22:19?
Często.
W sobotę? W sobotę wychodzę o 3:00.
I pisałam Wattpada.
O nie! Muszę się podzielić.
Chcesz?
No.
Muszę znaleźć tego telefon, to ci pokażę.
A nazwę nam podaj tutaj.
Nie jest jeszcze opublikowana. Dzisiaj mam książkę opublikowaną. I mam tam jakieś wyświetlenia.
Jaką masz nazwę na Wattpadzie?
Tylko błagam, nie dodawaj tego do...
No jak to nie?
Chciałam się pochwalić, piszę Wattpada, w sensie fanfiction z Marvela. Jeśli nie, więc jeśli ktoś lubi, to zapraszam.
O, o! Ale jak nie mam nie wrzucać nazwy, to jak masz zaprosić?
Już to myślę.
Jak się domyślam niby? Ja bym się nie domyśliła.
No mam jakieś 1500 wyświetleń, więc wiesz. Nazywa się fanfiction Łuk czyni cuda.
To nazwa się pyta.
Miałam wtedy 15 lat.
A teraz wiecie ile ma?
18.
Dokładnie, tak właśnie. Horyzont.
Jaki horyzont?
Jak działa horyzont? Tak szczerze. W sensie, że widzisz statek na horyzoncie, ale on nie jest na horyzoncie, bo jego statku horyzont jest gdzie indziej.
Ale horyzont to jest ta wyspa, którą widzisz. Najbliższy ląd.
No właśnie. A jak to...
To jest horyzont.
No to statek na horyzoncie, który jest dla nas, on nie jest na horyzoncie, bo horyzont nie istnieje.
Ale horyzont to jest jakby...
No my go widzimy, ale zobacz, pomyśl sobie o ludziach na statku, dla nich to nie jest horyzont.
Ludzie, jakby to jest horyzont. Jakby wiesz, masz horyzont, wyspę jakąś, na przykład z Francji płyniesz do Anglii, co nie? Jak mój tata. Albo ja, nie wiem, nieważne.
I ta wyspa, co widzisz, to jest Anglia, co nie? Ty wiesz, że to jest Anglia. Ale dla ciebie jako osoby na statku jest to horyzont. Najbliższy, który widzisz. W tym momencie tamta ulica, taka ładnie oświetlona, to jest horyzont.
Ja nie widzę.
Ja widzę na przykład.
Wiesz co, dla mnie horyzont na morzu. To co taka kreska jest.
Ale ty, my nie będziemy nigdy na morzu.
Ja byłam na morzu.
Horyzont równa się, co widzisz za oknem.
Horyzont.
Idealna. Jak nazywa się mała Boże, małe walkie-talkie na przykład. Żart z The Last of Us, jeśli ktoś kojarzy, to super.
Nie wiem.
Walkie-talkie, mini walkie-talkie. Nie wiesz. <laughs> Patrzysz na mnie, nie wiesz. Mikrofalówka.